Cześć, witajcie, tutaj Arknez, witam was w kolejnym odcinku z gry pokexgames. Jak widzicie, tu się nic nie zmieniło. Tak po prostu jest odcinek na czysto. No i dzisiejszy plan jest w Cubone Lair. Musimy teraz dobrać Pokemony, żeby tam sobie dać radę. No możemy nawet zobaczyć. Diglett. Super aktywne, Water, Grass and Ice. No dobra, no to na pewno nam się on nie przyda. On nam się przyda. On nam się nie przyda. I on nam się przyda. No i skład mamy. Weźmy to tak, tak. Uleczymy. Kurde. Tak, pójdziemy sprzedać itemy. I dokupić trochę pokebali. Spróbujemy tam coś połapać. Może coś fajnego wejdzie. No tam nie są tylko diglety. Dobra. Dobra, Squixel. To i to. Dobra. Ile ja mam w ogóle hajsu? 254. Czyli 200 ileś. Pokebale. Mój. Kurde, co mi to wyskakuje? Idźcie mi z tym. No dobra, tak. Do stówy kupimy. 25. I przełożymy tu, zestakujemy z tym. No dobra. So boy. I przy okazji na tym odcinku dobijemy 20 level. A więc tak, idziemy tutaj, idziemy tam w górę. Zobaczymy, może wejdzie jakiś fajny Pokémon. Staram się wam tam pokazać jak najwięcej. Mi się zawsze to przestawia, nie wiem czemu. Nagrywa mi się, że mi się nie zajebało tak jak wtedy. Dobrze jest. Dobra, musimy tu iść. I tu. Jest tutaj Biblia. Co tam jest? Oddish. $80.
Dobra, to Digleta ciśniemy. Jego nie musimy łapać, bo już go mamy. Ale itemsy zbierzemy oczywiście. Następny Diglett. No, bijemy ten 20 level. Spróbujemy coś złapać. Jak to będzie za długo trwało to łapanie, to zrobię cięcie. Tym razem, żeby to się jakoś tak nie dłużyło. Tak, wtedy ten odcinek przed Wzrok tunelem. Tutaj to był bardzo długi odcinek. Okej, Odisha nie zgarnę, niestety. A tam na górę nie musimy iść. Tutaj jest jakieś wejście? Nie, wydawało mi się. Idziemy tam na górę. Zaraz będą nowe Pokemony. Tam widzicie Dugtrio, o i Cubone. O Jezus. Kurde. A mam przesrane chyba. Te wszystkie Pokemony zajdą. Kurde. O, dobra. I 20 level. Porzucamy tu bala. Może coś wejdzie. Wszystkie Pokemony mi prawie zeszły. Lipa. No nie myślałem, że tutaj taki dużo wyskoczy. Mamy jak coś jeszcze dwa Pokemony. A ten łatwo poszedł. Może wejdzie. Tutaj Diglett. Kurde, dobra. Leży. Tutaj spróbujemy jeszcze nadstukać Sandshrew. Nie leży. Powoli się chyba może musimy cofnąć niestety. Takie życie początkującego. No widzicie, no tutaj jakiś turnament.
Tak sobie myślę, że ta seria chyba jednak będzie trwać do 30 levela, pokażę jakieś tam podstawy, jakieś te początkowe questy. A potem od czasu do czasu będę wrzucał odcinki z tego, z mojej głównej postaci, ale to już od was tam, nie wiem, tam mój jeden widz, który mi lajkuje, niech mi tam odpowie. Nie wiem. No jak ktoś to obejrzy do tego momentu albo coś, no to niech mi odpowie, czy chce, żebym tak, nie wiem, do któregoś tam levela kontynuował to. Czy no to tego 30 i potem no i potem zmienić się na tą swoją postać 133 level chyba mam. No to Poliwag mało bije. Myślałem, że więcej będzie bił. A zaraz. Nie, szczęśliwy jest. Może to dlatego. Więc stąd wycofać. Nie złapał się. Kurde, żebym nie zaliczył na odcinku pierwszego upadku Chrystusa. Nie, raczej nie. Git. Zobaczymy. 20 level jest. Najprawdopodobniej w następnym odcinku. Jak tutaj coś złapiemy, <clears throat> to będę tu. I potem w następnym odcinku wam zdradzę sposób od 20 levela, jaki można expić. Są dwa sposoby. W sensie expić można wszędzie, ale chodzi mi o sposoby, tak? Zarobek i taki powiedzieć hyper exp, czyli szybko tak expić, wbijać levele, tylko wiadomo, to nie się zarobi. Dobra, uleczymy i idziemy z powrotem. I tak myślę, co wam tu jeszcze pokazać. Potem właśnie jak pokażę ten wam level, ten hyper exp i tak dalej i exp z zarobkiem, to później mówię, pokażę wam coś stąd. Dokładnie powiem skąd, później wam powiem. No i tak do 30 levela, później wam jeszcze jeden cerebralny quest na tym 30 levelu pokażę. Tylko sobie poproszę kolegę, żeby mi wyczyścił.
Kurde. Będzie git. Ogólnie popatrzę jakieś tam questy na mniejszy level. Zobaczymy. No to zaraz pewnie jakiś luźny Diglett wyskoczy. Tego od razu dziabniemy. No, Diglett. Halo, Diglett. Krabi. O, czy tu jakiś gościu chodzi? No właśnie, powinienem złapać sobie tamte Pokemony wodne, które tam widziałem. No przecież odcinka z plaży nie będę nagrywał. Kurde, no. Ja mogę wam tak w sumie wytłumaczyć, w sumie jak to wygląda ten Exp Hyper i ten zwykły. Na pewno ten zwykły taki podzarobek to wygląda tak, że nie tracicie w ogóle hajsu i nie musicie w ogóle wracać do tego. Do Pokecentrum. Możecie tam siedzieć ile chcecie. Ile macie czasu, tyle możecie tam siedzieć. Już możesz? No kurwa. Oj, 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 oj. Nie będę przesadzał. No tam jest Cubone. Chciałbym Cubona. A jak zrobię taki już 30 levela odcinek, no to mogę też zrobić taki odcinek pokazujący, gdzie expić. Dobra. Wejdzie czy nie wejdzie? Nie wejdzie. Tak myślałem. Kurde.
Ja wychodzę.
No dobra.
To drzwi nie zamykaj, bo pieskowi będzie przykro.
Dobra. No, dawaj, padaj. Padł. Nie myślę tam jakiego jeszcze pokazać questa. Ale nie wiem.
Kurde. No. To się pierwszy włoży. Bęk. Chwila. O! Rocket albo Policjant Questa będę mógł wam pokazać. To chyba jest na 30 level. To będzie taki dłuższy odcinek. Chyba to. Dobra, może wejdzie. A już musimy się powoli cofać. Już 3 Pokemony zostały. Na tej wyższej levele postaci będę mógł nam wam pokazać obszerniej, tak, spowiska wszystkie i tak dalej. Chyba tak zrobię, tak będę na tym 30 levelu zrobię taki odcinek z głównej postaci i będę pokazywał po kolei wszystkie ekspowiska, na który level. No na razie nie o tym, bo na razie mam 20 level i pół prawie. Tam widzicie Marowak. Fishing 31. Kurde, trafił mnie. No. Ile on ma tych misów? Kurde, no leżeć. No, w końcu. Kurde. I co ja bym jeszcze mógł? No, każdy musi mieć ten atak, używać go. Co ja tu bym mógł jeszcze pokazać? Nie no, to już więcej nic nie pokażę tego 30 levela. Na tej słabszej postaci. No chyba na tej lepszej pokażę. Jeszcze najprawdopodobniej tak co jakiś tak czas, nie wiadomo. Będą się pojawiać odcinki z Lola. Tamta gra była taka sobie. No, zazwyczaj lepiej mi idzie. <laughs> Zazwyczaj gram teraz tym Malzaharem. Ale później będę, znaczy na odcinkach będę różnorodnie. Dzisiaj dużo razy zagrałem Kindrą. Kindred.
Chico, Chico, Chikorita. Co ty w ogóle miałeś za questa? Help. Ma, wymiana Nidoranami. Męski, żażeński. Tu w ogóle mam potiony. Jeszcze wam mogę powiedzieć, bo raczej tyle tych liści, choć w sumie myślę. Wszystko wam w sumie pokażę chyba. No, gościu z Tangerą. Czy to nie ta babka, co mi wcześniej ksuła? O, dogonię, dogonię. Nie, to jakiś typ. Huntera ma? A. Z outfitem. I mu to obijemy. Zginie? Dobra, zostawimy go. Sanchu zgarniemy. No, dawaj, padaj. Ach. Dobra, tak tutaj trochę przejdę. Wykorzystam te Pokemony. Zrobię cięcie i pokażę wam, jak coś złapę. Jak coś złapę.
No dawaj, leć. O, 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 o. Tutaj będzie. Szybko, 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 otrój. A, nie zdążyłem. Sypią te piaskiem i po co mi te diglety? I znowu. Niezmarnowany atak. Dobra. Halo, gdzie są Pokemony? Tu nic nie ma. Ktoś tu poczyścił. A, to jakiś gościu XP. Co za uniki? Cholerny ninja. Ju. Niego. Ignoruje nas. Frajer. Ksujemy mu. Co mnie tu będziesz ignorował? Lamusie. Heh. Kurde, akurat mi musiał założyć ten... No mi. Ja pierniczę. Jest mój. Skombowałem go. Ale nie wejdzie. Tak, pozostałem z niego.
Nie mogę go zgarnąć niestety. Ja wam jeszcze pokażę, bo to jest takie fajne zejście. O. Halo. Nie ma zejścia? Zblokowali. Ale tam gdzieś jeszcze jest. Inne. Dawaj go. Dobrze. Lipa. Wrócimy zaraz bala, żeby nie było, i zrobię cięcie, aż czegoś nie złapę. Więc zaraz wracam. Halo, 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 wróciłem po krótkiej przerwie. No i sytuacja się ma tak. Gówno złapałem. Niestety tutaj widzicie, tej bali jeszcze zostało. Ale wydałem cały hajs, tutaj mi jeszcze zostało. Jeszcze mam fajnie, że mam te dwa itemki mi wleciały. No tak to wyjebałem cały hajs, bo jeszcze ultra bale kupiłem, dwa, chyba że jeden, nie wiem, parę super bali i greaty. Niezła, chciał się złapać ten Sandchef ani nic. Nie chciał po prostu. Więc następny odcinek odbędzie się tutaj w tej elektrowni. Już wykorzystam tego Digletta i tego Geodude tam. To będą oczywiście elektryczne Pokemony. No i to będzie taki chyba jednak taki ostatni odcinek. Tak sobie pomyślałem. I w sensie z tej postaci. Może kiedyś tym postacią takie jakieś, nie wiem, jak będę robił jakieś live czy coś, to będę na tym expił albo coś, nie wiem. Tak sobie będzie ta postać, oczywiście. Ale tak to będą się raczej pojawiać odcinki z mojej prawdziwej postaci. Bo czekajcie. Krzyknik po... Tutaj macie komendę. Ball. Sand. Sheriff. Dobrze to napisałem? O, 15 pokebali, 9 greatów, 1 super, 1 ultra. Nie chciał się złapać. Więcej by mógł tego, ale oczywiście wy tam sobie posiedźcie i tak dalej. Mi się jakoś tak, no nie chcę tak tego męczyć, tych Geodów wcześniej męczyłem, teraz tego męczyłem, nie chce mi się po prostu. I nie mam jakoś tak czasu, tam jeszcze kolega woła, że o, lol, w ogóle. A poza tym tak mam dwa, ziemny i kamiennego Pokemona, więc tam wbiję.
I ogólnie możecie tak potraktować te odcinki takie poradnikowe, co zrobić do 20 levela. Ale tej swojej oryginalnej postaci, tak, bo już trochę kończymy tutaj, to jeszcze tak odcinek będzie i koniec. I zrobię taki poradnik, gdzie expić tak do setnego levela, no nie? W sensie wam pokażę taką moją drogę i tak dalej. Dokładnie wam pokażę, gdzie byłem, co robiłem i ogólnie jak chodziłem, no nie? Powiem wam, co tam na 20 levelu i tak dalej, i tego 20 levela co robić i w ogóle jak zarobić i co ja robiłem, tak? Questy, jakie wam polecam. Tego na przykład co robiłem questa na tego Swampie, to wam pokażę na oryginalnej postaci, jak zrobić, oczywiście bez nagród. Nagrody wam powiem może jakie są, ale tak to. No i to tyle w tym odcinku, jeszcze wam nie wiem, co tutaj mogę. Nic tu nowego nie mam. Ale, albo nie, to wam powiem na tym odcinku ekspiącym. No dobra, no to więc chyba tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Nie wiem, jeżeli chcecie coś dalej z tego. Jeżeli ktoś się tam wypowie albo coś będzie chciał dalej coś z tej serii, nie wiem, coś mam pokazać, jakiś pomysł dać, nie wiem, na tej postaci, albo na tej silniejszej postaci coś pokazać, to ja pokażę. Bez problemu. Znaczy, przykładowo taki na przykład Agaty Questa. Jeżeli ktoś nie, to niech sobie wpisze w Google na Agata Quest, no to już wykonany mam i nie mam jak tego pokazać, bo tego się drugi raz chyba nie da wykonać, znaczy na pewno się nie da. Więc tego nie mam jak pokazać przykładowo. Albo tego questa, jak on się tam nazywał z tym Billem. Tego Promotion Quest czy jakoś tak, to sobie możecie wpisać w Google. I tak dalej. Tego też wam nie pokażę, ale pokazać mogę wam tak jakieś Ice Questy, mogę wam pokazać, nie wiem, Desert Quest, jakieś tam inne takie questy, takie mini. Także mogę wam powiedzieć już, do czego zbierałem te itemy. Na przykład Leafsy, musicie tam chyba zbierać 150, nie wiem. I tu w Celadon, jak jest wejście tego sklepu, co wam kiedyś pokazywałem, tym co sprzedawałem Pokemony w odcinku, to przed nim jest tam, jak się idziecie w górę, i do Pokecentrum jest taka babka, dajcie jej tego Leafsy i dostajecie Leafstone'a, czyli 8-10k, no nie? Tak za te Leafsy. Za te itemy też koło tam chyba 150. Idziecie Lavender. Jak macie Pokemona latającego, to idziecie tutaj od centrum tutaj w górę i latujecie. I tam będzie, nie pamiętam jak on się nazywał. Ale tam będzie taki jeden typ i schody i obok i tam właśnie ten jest typ, to do niego zagadajcie i dajcie mu to i on wam da Rockstone'a.
Dobra, więc to na razie tyle. Mówię, w następnym odcinku będzie to elektrownia. Nagrywa to się w ogóle, że mówię? Tam. No więc w następnym odcinku będzie elektrownia. Tutaj. Pokażę. To co dalej to jest wszystko darmowy kont. Później wam na tym oryginalnej postaci to wam pokażę. Będę co latał i w ogóle wam wszystko tu pokazać, bo ja te wszystkie skupiska, co ja robiłem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale no, tak jak mówię, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, dajcie jakieś pomysły czy coś. Na razie cześć, trzymajcie się. Niech fart będzie z wami, niech wam się Pokemony takie łapią, a nie żebyście się męczyli. I tyle. <laughs>